Siemanko, z tej strony Przemo. Jak mówiłem, kupiłem CS:GO i dzisiaj sobie w niego zagramy. Jak widzicie, już rozpocząłem. No, nie umiem dobrze grać w to, ale się uczę. To jest mój dzisiaj chyba trzeci mecz, bo na początku grałem na botach, a teraz gram na serwerze. No to jedziemy, no. Wygraliśmy rundę. Jedziemy. Krótki odcineczek na dzisiaj będzie. Nie będzie długi.
No to podejdzie.
Jedziemy, jedziemy. Dwie, trzy rundki zagramy.
Throwing flashbang.
Podchodzimy. O, jest tu. Skoczy. Są. No, na pewno jest jeden. O, ty będą. Uciekł. Życie, zdarza się. O, ho, ho. To pięknie. Dobra, nie przejmujemy się, jedziemy dalej. Z czasem będzie lepiej. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, to motywuje przy następnym nagraniu. Siema i piona.